Tutorial, jak zrobić serwer. Więc wpisujemy aternos kropka org, później się log- logujemy, tworzymy serwer i mamy serwer. Wchodzimy w silnik, zmień, zmień i wy macie pewnie tą, więc dla pluginów to jest Paper Bucket, Spigot albo Purple Bucket, ale Purple Bucket nie polecam, bo ciągle musimy wpisać port, więc nie. Więc Paper Bucket albo Spigot Bucket. Ja wybrałem Paper Bucket i wybierzcie sobie wersję. Ja wybrałem jeden kropka dwadzieścia jeden, ale na wszystkich to jest dostępne. Idziemy w zakładkę pluginy. Instalujemy Essentials. Wszystkie wersje dostępne na dwa kropka dziewiętnaście kropka siedem, więc in-, instalujemy to. Teraz plugin Set Spawn. To jest ten plugin. Injektujemy, instalujemy dwa kropka trzy kropka cztery, każda wersja. Register plus na register i login. Instalujemy to. Wersja jeden kropka cztery. Na rangi Power Ranks al-, albo Luck Perms. Ale łatwiejszy jest Power Ranks, więc instalujemy. Kliknij to. I wersja macie zaznaczone na zielone, to jest na jeden kropka dwadzieścia jeden i jeden kropka dwadzieścia jeden kropka jeden. Tu widzicie wszystkie wersje. No, nie widać tego na kamerze, ale no. I injektujemy. Wchodzimy w opcję. Jak macie anarchię, to tak. A więcej informacji będzie na odcinku za dwadzieścia minut. Więc subskrybujcie. I serwer nie wiem, czy wystartuje. No, ale to jest poradnikowy, więc widzimy się na odcinku.